Siemka, tutaj Craftmonia, to jest
Siemka.
YouTubowa wyspa i jest ze mną Robert, czyli Wafel XXX, WaffellexXX czy jakoś tam.
Wafele. Tak, cześć.
Tak. Mów głośniej, bo cię trochę nie słychać. Albo czekaj, podgłośnię cię na Skype'ie. Czekaj.
Dobrze.
Bo ja tu chyba... No tak, wyciszyłam cię trochę. Kurde, dobra, już tonę. Gdzie to jest? No teraz go będzie słychać. No teraz, jeszcze raz się przywitaj, żeby nie było. No, Robert.
Cześć.
No, teraz cię dobrze słychać pewnie. No i tak jest.
Małe opóźnienie, ale spoko.
Dobra. No i tak, to jest, kurde, to jest YouTubowa wyspa i tutaj... No opowiadaj, bo ty to umiesz opowiadać fajnie.
To znaczy...
Nie wiem.
Weź mnie tepnij, to ci opowiem. To więc to jest tak. To była wyspa.
To było. Jest. <laughs> Jest chyba.
Ej, nie mam strzał. Daj mi strzałę tą jedną, bo ja mam infinity.
A. Czekaj, bo... Strzałę jedną?
Daj mi jedną strzałę.
O fuck!
Uciekaj. Dobra.
Dobra, jest.
Mówię, daj mi jedną strzałę.
No już, już.
O, dobra, mam. Więc tak, to jest wyspa.
A, dobra.
Mam już strzałę.
Dobra, dobra.
To jest wyspa, na której się rozbudowujemy. Ale jak większość się rozbudowuje, to się rozbudowuje. Poza wyspą. Jedynie Monika tutaj się tak jakby na wyspie wybudowała.
<laughs>
Bo tu Monika... Aha, co?
Nic. Śmieję się. Mam nową wyspę.
Aha.
Taką pod ten... Na górze.
Monika się jedynie na wyspie wybudowała, ponieważ ma tu windę i tam na nowej wyspie się buduje. Co zrobiła.
<laughs> Które lata.
Tylko że ona ma fly wysp.
No.
I teraz to opowiadaj, bo jestem dzisiaj przymulony.
Ja też jestem przymulona, bo i tak jakoś się nie wyspałam i w ogóle.
Mów!
No dobra.
Bo ci jebnę z łuku.
No i my tu się budujemy, czyli ja, czy nie, zaraz, ja na końcu. Czyli tak, Wafel, mój brat Predomag, Usar, Dawid, nie wiem, czy tam się będzie budować, czy nie.
Kurw!
Aha, Predomag wbił.
Zabiłem go?
Pewnie, nie wiem. No, a tam jest jeszcze jeden.
Lol, zrzuciłem go!
Tam jeszcze jest jeden. O, dobra, poleciał. On żyje? Nie wiem.
Siema.
Maciek na tym, na kompie taty.
Maciek specjalnie wbił.
Tak, mam tutaj kurczaki, bo mi ktoś tutaj rzucał jajkami i się, kurde.
Zjajczyły.
No właśnie.
Kurde, się O, Maciek. <laughs> Ja myślałam, że to ty, Robert, mi tutaj. Fajny skin. A. Wiem, że fajny.
Patrz, powkurwiam go.
<laughs> Ale mnie, ej.
Patrz, już mnie atakuje.
Maciek ma fajnego skina, taki ten, jak to? Mario Glut, czy tam, jak to tam? Albo Szlam. Mario Szlam.
Mario.
No tak go nazwał.
Mario. Pa.
I kto tutaj jeszcze się buduje? Jest tutaj jeszcze pomarańczka.
A.
I kto tam jeszcze jest? A, Hajo. I Hajo.
Hajo, Usar.
Kurde, kurczaka. Kto mnie bije?
Hajo, Usar, kto jeszcze?
No Dawid, ale nie wiadomo, czy się Dawid będzie budować wreszcie. Ale kasy daje za serwer, nie ma.
To może Maciek najpierw... Maciek.
Maciek.
Monika, może najpierw oprowadźmy
No właśnie. Maćka zostawmy.
do wszystkich. Więc to jest Moniki.
A, tak, to jest moje.
Ja będę omawiał Monikę.
Dobra. Bez dachu oczywiście.
O.
<laughs> Jeszcze nie zrobiłam. Ale...
Czekaj, bo ja mam klatki. A, bo ja mam serwer włączony. Dobra, tak. To jest Moniki.
Ty to nagrywasz też?
Teraz chodzimy na dół.
Czy nie? Czekaj, zaraz, tylko rozświetlę. Teraz idziemy na dół. Tu jest też moje gniazdko.
To jest Moniki farma.
Jaka farma?
No tu podobnie miałeś mieć farmę.
Będzie farma, ale... No zaraz, czekaj, gdzie farmę? Nie, coś ty tam na górze nie będę mieć farmy żadnej.
Fuck, ile mobów.
Na dole będę mieć farmę, tutaj już sobie szykuję miejsce. O, będę zaraz sobie...
Chyba na nagrobek.
Weź się. <laughs> Predomag tutaj. <laughs> Kurde, Maciek to rozwala system.
Nie, bo kuzyn Hajo rozpierdala system.
No, kuzyn Hajo najlepszy. Wafel, wafele, pele, wafele, pele, pele. <laughs> Nie, mój śmiech jest głupi.
No, chodź na górę.
A, Maćka wypuszczę. Czekaj. No idę na górę. Tutaj na dole będzie tak to moja farma, tutaj będzie jakby taki drugi domek. Taki fajniejszy trochę, bo tam na górze to trochę nie ma się gdzie budować. No.
Dobra.
I tutaj jeszcze na dole będzie kopalnia moja. I Hajo ze mną tutaj na dole chyba mieszka. Znaczy nie wiem, znaczy położę sobie tam skrzynki, ale nie wiem, czy będzie mieszkać.
Dobra, wychodź.
A, czekaj. Szkielecik do mnie nawala. A! Dobra. Maciek go chyba załatwił. A, dobra, dużo jest tutaj osób.
Oj, sorry!
Aha.
Strzelałem zombiego, a ty podeszłaś akurat.
No, spoko.
Ale ej, dobry łuk mam. Na jeden hit, nie?
No.
Czy miałeś po prostu mało życia?
Czekaj, daj mi ten mieczyk, bo mi zabrałeś. Ała.
Już.
Aha, dobra.
Ups.
<laughs> Maciek, kurde. Daj mnie.
Ty miałeś prawie pełny. Masz, to jest chyba twój. Nie wiem.
Nie, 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 nie. A dobrze, a czekaj. Ja miałam ulepszony mieczyk. A dobrze, to jest ten.
No.
Dobrze, dobrze, dobrze. A. Nie, bo nie widać. Czekaj, ktoś mi jeszcze chyba podpierdzielił diaksy, ale nie wiem.
Dobra.
Nie, dobra, nie wiem. I tak mam tam jeszcze w skrzyni.
Ja chyba 4 miałeś, nie?
No, bo miałam tam stak i coś.
A to masz 4.
Do Maćka się dobijają.
Bo ja mam minus.
Nie, zaraz, to nie do Maćka.
Dobra, idziemy. Ej, uważaj creeper Maćka, bo jak będzie tak na ciebie wyzywał, to...
<laughs>
Dobra, chodź. Ej, Maciek.
Maciek tu idzie. <laughs> Oddaj Monice.
Bo ci zajebał te diaksy, bo ci oddałem.
A, dawaj. To, dawaj! Ty Żydzie, ty. O, sorry. Sorry. Stry. No, stry mówię. No, ej! Idioto!
Dobra.
Hasło
<laughs> Ja tu wyjebało.
Hasło nie będziecie widzieć oczywiście. Ty, bo mam pół serca normalnie.
Nie trafisz.
Ej, bo on strzela, no! No jaki pedał. Jeszcze się śmieje, debil. No ja aż go tutaj stąd słyszę. Bo on tam na dole siedzi.
Dobra, chodź.
No. Gdzie on jest?
Chodź tu, gdzieś tam na mojej farmie. Chodź, najpierw Maćka domek zobaczymy.
Czekaj.
Tego kloca.
Puszczę jajcio.
Chodź, zobaczymy tego gównianego kloca.
No, <laughs> dobra. Ale mam... Ej! Kurde, Predomag, ty!
To Maciek.
No wiem! Kurde, dobra, już tam. Idę. No. Dobra, to jest Maćka Kloc.
Ścięło cię.
Jestem w domku.
Dobra, ej, ścięło cię.
Ej, jestem w domku!
Nie, jesteś przed drzwiami.
Jak jestem przed drzwiami, jak jestem w domku. A dobra, dzięki.
O, teraz.
Mhm.
Dobra, z zewnątrz, bo on wyzywa.
Dobra, to jest Maćka Kloc.
To jest Maćka Kloc, to jest Maćkowy magazyn Kloc.
No, racja. Tu jest Maćka... <laughs>
To jest Maćka Kloc farma.
Tak, to jest Maćkowy magazyn Kloc, ale nienawidzę swojego śmiechu.
A tam jest Maćka Kloc
Farma.
te zwierzęta.
<laughs>
Chodź przez wieżę do Usara.
Dobra, idę. Tu jest kurde! Zamknął mi ktoś. A dobra. Ty, aż ty. Tu jest Maćkowa wieża Kloc.
Maćkowy kloc wieża.
O, kto wbił? Ja wiem, kto wbił, ale nie powiem. <laughs>
Hajo.
No, przez przypadek, bo nie wiedział kogo.
Tu są fajne wieże Usara.
No, który Maciek budował i trochę tam ten...
Maciek ich nie budował.
Usar. Nie, właśnie Maciek prawie całą ten... No nie, dobra, nie. Znaczy, nie.
Usar to robił. Ja widziałem, on był przecież przy mnie.
Ale Usar... Ej, nie, ale Usar jedną... Usar jedną zrobił, co nie? A później drugą Maciek pomagał przy drugiej.
No. No ale to skopiował, nie?
No to kopiował to tam, no.
No bo widzisz, że są takie same.
No bo właśnie tak, to tak właśnie miało być.
No a tutaj jest Usara Klot domek.
Gdzie jest kloc?
Tam, a tu była farma zwierząt.
<laughs> No, tu jest domek, kloc. Podobny trochę do Maćkowego domku.
Teraz idziemy do najlepszego domku na serwerze.
Ta, jasne.
A nie?
Nie.
Jeszcze swojego nie wybudowałaś.
No jeszcze nie mam dachu. Oj, tam dach. O Boże. No otwieraj ty.
Wchodzimy na salony.
<laughs> Tu jest enchant. Tutaj jest... Co tutaj jest?
Drzewa.
Drzewa są.
Patrz, ile zwierząt wybiłem.
Tu jest, kurde, o, zwierzyna. Wafla.
Nie wybijaj ich czasem, bo teraz...
No dobra.
A to jest wielka farma, z których idzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
4, 5, 7.
8 staków.
Dobra, nieważne. Właśnie w ogóle Maciek chciał wbić, no weź. Chciał wbić chciał wgrać Optifine'a, ale mu się coś nie udało, bo chciałam sobie na Optifine wszystko tam zwiedzić, tak z góry, z mojego domku. Tak sobie poobserwować wszystkich, ale się nie dało wgrać. Nie wiem, WTF. O, ekspiarka. O kurde. Wafel.
Idź.
Tu jest ekspiarka wafla. <laughs> No i co wam jeszcze powiem? Kurde. No i będę tutaj wrzucać, czy będę na YouTube'a wrzucać takie materiały z tego serwera. Kurde, nie ten miecz.
Ja też.
Więc no.
Mójek.
To chyba tyle. Tyle na dziś.
No, pierwszy odcinek oprowadzający.
Tyle na dziś, co chciałam powiedzieć tam, no.
Monika, dzięki za expa.
Kurde. Moje!
Dobra, rób już co chcesz.
Jej! Ile expa?
Ciekawe, co Maciek chce.
<laughs> Nie wiem.
A kuku. Nie, bo tak łazi tu, ja nie wiem co.
Ty też nagrywasz to? Czy nie?
Nie.
Tylko ja. Dobra.
I teraz mi się nie...
Aha.
Nie, bo jeszcze mam wielkie klatki, nie wiem dlaczego.
A. No spoks. Dobra, ja już tutaj, ja idę na górę. Bo nas tam, o. Kurde. No i tyle na razie. Jak rozbuduję sobie tutaj ten domek na dole i tam na górze, to zrobię jakiś właśnie materiał. Nagram jakiś filmik i...
I dzisiaj będzie nakręcała vloga.
No, dzisiaj będę nakręcała vloga, może jutro będzie. Czyli jutro, zaraz, jutro, czyli 4. Nie, zaraz, kurde. Nie wiem, kiedy ten filmik wgram. A dobra, dzisiaj ten filmik jeszcze prześlę. Czyli no. No, czyli tyle, no.
No wiesz, teraz 7 minut może.
No, to się tam szybko zrenderuje i w ogóle się prześlę. Dobra, więc komentujcie, oceniacie i jeśli chcecie takie materiały, takie krótkie po 5, nie wiem, 5-7 minut, jeszcze może kogoś stroluję czy coś, będą jakieś śmieszne materiały, no to będę nagrywać. No i jeśli chcecie takie coś, wafel, no to piszcie, dajcie lajka, tego. <laughs>
Wiesz, że mi to nic nie bierze?
No i tam.
Patrz.
Ej!
Ile ci wzięło?
Dużo. <laughs>
Kręcisz jeszcze?
Nie, już, nie, czy jeszcze tak. Dobra, dobra, już komentujcie, oceniacie. Na dole będą kanały tych osób, które tutaj grają, oprócz kanału Usara, bo Usar nie ma kanału na YouTubie. No.
Który to zgon? I oprócz Dawida.
No i tak. Dobra, a więc siemka i ble, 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 ble. Dobra.